Tego. <laughs> Haha, nagrywamy. Siemanko, jestem MacKrafter, jest ze mną tutaj taki niebieski brzydal Gryplim.
Niebieski murzynek, wie tam, wie tam, z krową na głowie.
No to jest taki dziwny murzyn, szczerze mówiąc nigdy nie widziałem niebieskich. Prawdopodobnie coś w stylu Obelixa, tylko że jak był mały, to wpadł do atramentu czy coś w tym stylu. Yy, jedziemy Arcade'a moda?
No. Wystarczy, że tylko ty wyjdziesz i już nas obydwóch.
Dawaj, bo ja tu dawno nie byłem, nie wiem, o co tu chodzi. Yy, ty jesteś party leader, ty musisz wchodzić.
Dobra. Spoko, czekaj.
Klikuj, ja poczekam.
Turf Wars.
Krowa została. O, wczytuje mi się coś.
Dobra. No jesteśmy.
Jakie fajne menu. Ja tu byłem kiedyś.
Czyk, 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 czyk. Uuu, jaki fajny skin, poczekaj, szybciej niż...
O. A mi ktoś zabrał F P S-a. Ten szary?
E, nie, nie szary tutaj. O, shit, czekaj, klawisze trwałe.
A tu jakiś taki szary jest fajny.
Czekaj, klawisze trwałe.
Klawisze trwałe?
Eee...
<laughs> Można i tak.
<laughs>
Ty za, Mikołaj, gościowi się coś popierdzieliło.
eee, video setting.
Ty, tu golasy chodzą, plus osiemnaście materiał.
<laughs> Raz, dwa, trzy, synchron, dobra.
No zaba, chodzi z piczą na wierzchu. Co to ma być? To ja Minecraft, a nie piczna na wierzchu.
Dobra, jaki mam nick u ciebie?
E, jak to, jaki masz nick?
Kolor jaki?
A czerwony masz?
O, to poczekaj, to będziemy może... Albo nie, będzie ciekawe, jak będziemy w dwóch drużynach, będzie spoko.
Ty, ale tu normalnie oni też mają czerwone, tamte ludzie.
Tak, bo to są podzielone, to jest na dwie grupy. Będziemy się szczelali.
Będziemy się strzelać?
No, to są takie...
Aha, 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 spoko.
E, nie, nie wiem, jak to nazwać. Będziemy grali na takim...
Jak, jakby co, to proszę się ten, nie pruć do mnie, bo, bo ja nie ogarniam, bo gram tu pierwszy raz. <laughs> Ile mam strzał? Ej, po co mi wełna?
Bo wełną będziemy się budowali takie coś ala zamki.
Jezu!
Jaki cheater! Ej, mamy cheatera na tym. Dobra.
Mam cheatera? Chodź!
Cheatera macie.
A to mogę... A, bo teraz muszę budować, dobra. To ja, to ja buduję Modern House'a. Zawsze zaczynam od drzwi. Proszę bardzo, tutaj będą drzwi. O, teraz tutaj trzeba jakieś wypuklenie zrobić, proszę bardzo. <laughs> Dobra, nie, lepiej, lepiej zrobię coś, żebym mógł się za tym schować po prostu. <laughs>
Znaczy nie, wiesz, jak się nie schowasz, to dla mnie nawet lepiej. Mnie to nie będzie przeszkadzało w zupełności.
E, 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 dobra, komu? Tobie?
No.
Dlaczego?
No bo, wiesz, będę mógł strzelić. O, shit, dobra, e, możemy się już...
Ale kiedy my jesteśmy razem w dru-, A ty jesteś przeciwnej!
No w przeciwnej.
To ja ci muszę na łeb headshoty walić.
O, shit! Jakie... Pff, czekaj, wy tu macie cheatera, widzę w drużynie, bo wlatuje nam na pole.
Ty, wpadłem w dziurę, nie mogę wyjść. <laughs>
Ej, no to jest nie fair, no jakiś gość...
A my mamy cheatera?
Cheater... No cheatera macie, no bo jakiś gość tutaj...
Ale ja nie cheatuję.
Jakiś jak...
Ej, no ja nikogo nie mogę trafić, umieracie za bardzo.
No świetnie, ja nie, ale ja nie mogę nic zrobić, bo gość tutaj latem mnie tłucze. No hej, halo, ej.
Czemu nie ma waszych tych?
Jabuks.
Ty, bez sensu ta runda.
No bez sensu to runda, bo macie cheatera.
<laughs> Nie jest fajnie. O, czekaj, czekaj. O, headshot.
Siema.
O, o, ja dostałem.
Tak.
<laughs> Za mało naciągnąłem linę, chciałem jak najszybciej cię sprzątnąć.
<laughs> Dobra.
Żeby nie dać, nie dać nikomu szansy.
<laughs> Dzięki.
Widzę niebieskiego stwora.
Ale snajperze!
O Jezu, F jeden wcisnąłem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Znaczy F jeden. Ja mam F jeden w myszce.
O, Golas leci. O, macie Golasa w drużynie. O, shit.
Ach! Jak pięknie ta strzała leciała.
O, ładnie, ładnie. <laughs>
Nawet się zrymowało trochę.
No trochę. O, pff, dobra, czekaj.
A ja ostatnio nagrywałem rymowanego odcinka, w sumie ostatnio. No ostatnio, można powiedzieć, że ostatnio, bo tamtego odcinka rymowanego, co nagrałem, to jeszcze nie wrzuciłem na YouTube, ale pewnie go wrzucę i tak wcześniej niż ten. <laughs> Bo najpierw idzie tamten, później dopiero ten. Yy...
Ja tu się... Ej, my mamy teraz czas, w którym chyba budujemy.
Widzę, ja widzę, gdzie ty się tu tam.
Czekaj, my, my się chyba teraz budujemy, z tego co widzę.
No to się buduj, ja cię strzelam. O, zdjęli mnie, nie umiem w to grać.
O, ba, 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 shit, lecę. Dobra, teraz. Teraz, <laughs> teraz możemy budować, dobra.
<laughs> Pirim, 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 frytki na pustu.
Dobra, co ja robię? Czekaj.
Nie wiem.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Chydyś, chydyś, chydyś.
Dobra. Powiedzmy, że się uda.
Ja tu mam swoją genialną technikę technologiczną.
O, mogę klocka podnieść.
Ojej. Jeden. Drugi.
Świetnie, wiesz. Siema.
A ty spry... O ty, o ty, moja wełnę, nie bij mi wełny.
O, wasze pole się zbliża niedobrze, przegrywamy.
A jak?
O, Golas mnie zdjął.
Golas? A to ja miałem, kurde, strzelałem tak fajnie.
No. To ja zdejmę Golasa. Zdjęty Golas i zdjęty Kraftuś.
A, o ja cię, ty, no co ty, gdzie ty, jak to tak?
Zdjęty Kraftuś. Boom headshot.
Siakalaka.
Boom headshot siakalaka. Spoko. A ty tak snajperze z daleka, tak?
To ja będę snajpił z daleka. <laughs>
Dobra, ja to mam kiepsko, bo pole mi się zwęża. Zrobiłem falusa z budowli przeciwnika.
Komu zrobiłeś falusa?
Z budowli przeciwnika.
A, a, to dobrze, to dobrze, bo już myślałem, że, że nieodpowiednią osobę wziąłem do nagrania.
I tam...
Co robi falusy. <laughs> Dawaj go, dawaj go, dawaj! Ty, ale to ty powinieneś być w naszej drużynie, przecież ty jesteś niebieski murzyn z Afryka.
Zdjął mnie. Czy wiesz, to jest taki kontrast, nie? Wziąłem dla kontrastu.
A to w sumie to tak w sumie łatwiej cię trafić, bo się na czerwonym cię dobrze widać. <laughs>
Ale to przez tego waszego cheatera, on wbił nam tutaj ta spawner, robił nam spawn kill i chyba go rozwalili, tak mam wrażenie.
Ale chyba go rozwalili już, tego cheatera, czy wyrzucili.
O, Golas mnie znowu zdjął.
Bo na początku to naprawdę nie miałem szans nikogo trafić, ale teraz jakoś normalnie się strzelamy, nie?
Hmm. Normalnie się strzelałem, bo ja mam jedną kratkę pola.
Cześć!
Ej, nie mogę strzelić, nie mogę strzelić, what the...
Cześć! Zobacz, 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 gdzie ci tu buduję, zobacz jak ładnie, podoba ci się.
Aha, bo my się budujemy. Okej.
O, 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 ja tutaj, o, o tak, o tak.
Kogo się strzeliło?
W ogóle, w ogóle brzydki ten odcinek z budowania, żaden Modern House mi nie wyszedł, coś tu jakoś lipa.
Dobra, przegraliśmy.
Już tak od razu? Nawet cię nie strzeliłem.
No tak od razu, no przez tego cheatera. Nie strzeliłeś mnie raz.
No to dawaj, lecimy następnego minigamesa, za trzy sobie zagramy, co?
No jakoś tak będzie.
Tylko że to tutaj, kurde, znowu te menu i te menu to tu będzie trochę ładowało, nie?
No troszkę ładowało, będzie to za dwie minutki może nawet.
To, to, to tego. To ja sobie wcisnę guzik od tego nagrywania, ja nie nagrywam tego ładowania. Sky Village, Sky Village!
Jeez, jakiś nowy chyba tryb. O nie, to jest to fajne, ja to lubię.
Uuuu.
Tutaj musisz spieprzać, spieprzać przed smokiem, to jest spoko bardzo.
Uuuu. Jak tu? A to my musimy... A gdzie ja mam biec?
Jak najdłużej, jak najwyżej, jak najdalej.
A po prostu gdzieś się chować.
Masz tam siekierkę prawym przyciskiem myszy raz na jakiś czas, bodajże raz na siedem sekund możesz się wystrzelić w górę. Taki dał skok trzy.
Wow! Jestem na... Dobra, idę tu do chłopaków. Gdzie jest Gryplim?
Eee, chyba cię widzę, czekaj. Tak, widzę cię.
Chytś, to nie ty. Chytś, to nie ty.
Uważaj, smok! Leci. Siema.
Eee? Yo, nigga, yo, yo. Ej, smoki, co tam?
Dobra, czekaj. To nie, a, e, e, dobra.
Jak on mnie dotknie, to ja mam przypał.
E, tak, to masz przypał, krótko mówiąc, bo raz, że cię bije, a dwa, że cię podkopuje. Jak spadniesz, to przegrywasz.
Ile ziemniaczków! Uhohoho, ja pamiętam to z ziemniaczkami. Jejku. Ja już kiedyś coś nagrywałem z ziemniaczkami. Ojej.
Tak, z Jachimozem bodajże.
<laughs> No, i były ziemniaczki, tyle ziemniaczków, ale...
E, oglądałem to.
Ojeju. Dobra, ja gdzieś tu uciekam, nie wiem gdzie, ale idę sobie.
Czekaj, bo mnie kopią.
I szczerze to ta mapa jest taka, że tu żadnej gry zespołowej nie ma. Wcześniej się żeśmy napierdzielali. Może w następnej się coś udaje. Jak nie, no to trudno. Widzom, jak się spodoba, to będą nas męczyć o następne nagranie.
Tu jest takie fajne, fajna mini... Jest...
<laughs>
Jest jedna fajna minigierka, konkretnie takie świnki, świnki sumo. E, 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 czekaj, bo mnie biją.
Świnki?
Tak, świnki sumo.
A ja sobie... Ojej!
Sobie już tam wykupiłem klasę, bo mi się tak spodobało. Tylko jak będzie parkier, to mamy um, przekićkane, bo <laughs> z tego co widziałem, ty też nie potrafisz zbytnio skakać, nie?
Uuu. Ja nie lubię parkierów.
Ja też nie.
Znaczy, może teraz lubię, bo mam normalną klawiaturę, która działa. Wcześniej jak parkierowałem, to miałem jakąś dziwną i mi się guziki zacinały. Ale w ogóle straszny jest ten tryb, bo te smoki są takie głośne, że o Jezus Maria.
Ja sobie ściszyłem dźwięki na jakieś pięćdziesiąt procent plus Skype jeszcze ścisza, także...
E, no Skype ścisza, ja mam na trzydzieści procent Minecrafta i tak mam głośno.
Także jest. Jesus, jakie ja mam lagi teraz tutaj przez te ziemniorki.
Oj! Oj, ziemniaczki, ziemniaczki, a nie mogę zbierać ziemniaczków.
Coś mnie bije, coś mnie bije, au, au, au.
A wcześniej mogłem zbierać ziemniaczki i wszystko mogłem zbierać.
Dało się?
I teraz nie mogę, nie wiem co jest grane. Niu. I w ogóle to jakieś takie nietrudne jest, nie wiem o co chodzi.
Czy nie trudne, bo mamy w miarę, w miarę spoko mapę.
Oj, oj, o, dobra, prawie spadłem. <laughs> Zacząłem mówić, że jest nietrudny i teraz przypał się robi.
Wow, wow, wow. Smok pode mną przeleciał, zostawił jedną kratkę pode mną. A, spadam. E, jedną kratkę pode mną zostawił.
<laughs> Gdzie jesteś?
Ledwo przeżyłem. Koło ciebie, za tobą.
Przeżyłeś?
Tak, przeżyłem.
Jest niebieski stwór! Z zielonymi oczyma.
Niebieski stwór. Jeszcze dobrze było, gdybym sam wiedział, czym ja jest.
Jej, oj, oj.
O, lag, lag, lag. A! O, o.
Ale ty masz oczyska. Jakie...
Żeby ci, żeby móc cię lepiej zjeść, a nie, to chyba nie tak leci.
<laughs> To była inna bajka. <laughs> Wow, ale latam, ale latam. Dobra, ja stoję na jednym klocku, mam jedno serduszko i nie ruszam się stąd, bo jak skoczę tam na dół, to umrę.
Hejkę. Dobra, ja spadłem, mogę cię spekta- spektajcić teraz. Jak spadłem jako kto?
<laughs> Ciekawe, czy będę miał farta i nic mnie nie trafi na tym klocku tutaj.
Który człowiek? Ej, spadłem chyba jako trzeci albo czwarty.
O, skacz!
<laughs> Haha, jak zleciał. Ja to jeszcze perfidnie nagrałem.
<laughs> Kill mnie. Zabili.
A, nie byłem trzeci, szkoda.
Aj, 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 aj. Ty, ale dobra, to i tak miałem dobry wynik chyba, nie?
Dobra, lecimy kolejną. No, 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 no.
Który ja spadłem?
Ładnie.
A drugi!
Drugi.
Łe, to prawie wygrałem. A kurde, jaki bajera.
No. Dobra, co my tu teraz mamy? Co my tu teraz mamy?
I mamy wybrać kita, ale jak to się robi?
E, musisz kliknąć, ale nie wiem, o co chodzi.
A tutaj!
Ej, znowu chyba będzie to samo, ale pewien jestem.
No ja też nie wiem, o co chodzi. A to tylko jumpera możemy dostać. Mam jumpera.
Dobra, ja nie ogarniam, co to tutaj jest, ja nic nie wybieram, bo jeszcze spierdzielę.
Okej.
No niby tak, to znaczy tylko inna nazwa.
Pam param, pam pam. Jestem w kościele, ale jaki ładny.
Pam, pam, param, pam, pam. Jestem smart. Czekaj, jak, jak ja mogę stąd wyjść?
O. Teraz, teraz...
Jesus!
Ty, my tu nie dość, że się bijemy, to jeszcze łuk mamy.
O, siema. No tak.
Ale kościół jest ładny. To póki nikogo nie ma, to ja zrobię z serii o oprowadzamy inspirację. Tak się buduje ładne kościoły. Dobra, idę stąd. O, ktoś mnie idzie zaciukać.
E, uważaj na strzały, bo strzałami schodzą ludzie na hita.
Wiem. Wiem, masz jedną strzałę, jak nie trafisz, to nie masz strzały. Coś, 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 coś kojarzę w ten, w ten deseń.
Tak, za zabicie dostajesz... E... Bom, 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 bom. O, do wody spadłem? Nie, prawie.
Oj, oj, oj. Dobra, idę. O, dostałem z siekiery, a chciałem gościa.
O, no kolejny cheater, no ludzie, on lata.
Znaczy z siekiery.
Czekaj, kto to mnie zabił?
Ty, dlaczego znowu tego śmierdzącego smoka słyszę? Weźcie go ogarnijcie. Bo mnie ten...
E, bo to jest taki sygnaturowy osieba, Kraftuś. Kraftuś w ogóle tak pedalsko.
No, w ogóle pedalsko się odzywasz. <laughs> Krawtuś.
<laughs> Dobra, czekaj, ja tu chciałem się próbować...
Może już lepiej Mackuś. <laughs>
<laughs> Mackuś. Próbowałem cię uratować, być takim bohaterem, ale się nie udało.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! O Jezu, F jeden wcisłem. Eee, głupie, muszę to ustawić z myszki.
Zdjąłem twojego... twojego... Nie wybawcy, tylko tego... Nieważne.
No ja sobie, sobie binda zrobiłem w myszce, że pod klawiszem mam F jeden.
Twojego zabójca. Ej, jestem trzeci chyba.
A ja mam dobre miejsce do kampienia, ale nie trafiłem i mi się strzały skończyły i mam wpierdol.
Siema. A, prawie się trafiłem.
Nie biegnij za mną. Nie lubię, jak ktoś za mną biega. <laughs>
<laughs> I taki w prawym dolnym rogu teraz pedober.
Nie, no ja nie umiem grać w te minigamesy. Ja to tylko Modern House bym budował.
Ja tu cię uratuję, ja tu cię ratuję, byczko jedna, a ty mnie bijesz.
No i za mało naciągłem. Ej no, jak ja cię nie biłem. O co ci się rozchodzi?
Znaczy ja nie do ciebie, tylko do jakiejś lalki.
Ojej.
Wiesz, ja tu ją... What?
A.
Double kill?
A. Trzeba było powiedzieć, że ten... Siemanko!
Aaaa!
<laughs> Zdążył się obrócić.
<laughs> Triple kill!
<laughs> Skubany dobry jest, patrzcie go.
Czy wiesz, teraz i tak mam mało F P S-ów przez nagrywanie i myszkę kiepską, także... O, zdjęli mnie!
Anomalnie widziałem, jak mi strzała się w oko wbijała. Mało przyjemne uczucie.
Bo wiesz... Pff. Wiesz, ja tu jestem łucznikiem, nie? Ja tu snajpa jestem.
Sium. Ła, ła. A. No, no nie, no głupi, głupi, głupie. Albo ja głupi.
Głupi, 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 jestem trzeci.
Nie gadaj, co ty. A ja jestem, nie wiem który. <laughs>
Czwarty jakiś albo trzeci. O, ho, ho, prawie cię zdjąłem, ale...
Ja to jestem w samej dupie gdzieś na końcu.
Znowu cię widzę, nie, to jakiś gość w czerwonym, z czerwonym skinem prawie jak ty.
Ty, bo w ogóle my to powinniśmy normalnie zrobić tutaj jakieś mafia, akcje czy coś, we dwóch chodzić i wszystkich klepać.
Ty, to nie jest zły pomysł właściwie, tylko gdzie jesteś?
No nie wiem.
Kordy podaj, kordy, po kordach idziemy.
Nie wiem, gdzie są moje kordy, stary. Mnie tu kurde guziki się nie chcą wciskać. Och, kurde, trafiłem! Trafiłem!
Siu, siu, siu. Zabij mnie, fuck.
Czemu robimy wy, wy, wyryte dźwięki?
Ja nie wiem, bo ja tak lubię.
Ha, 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 spoko. Ty, a w ogóle to ten, no, siemanko. <laughs>
<laughs> Spoko.
Widzę niebieskiego gluta.
O, witam pana.
Don't touch me! Don't touch me, nyga.
Don't touch my tralala.
O, come on, dawaj tego, lejemy leszcza. O, widzisz?
Klepa, klepa!
Widzisz, jak elegancko.
Uważaj, ty... Ej, on ma jak albo lagi, albo...
O, ty, ja mam pół serduszka. O, nie mam.
Zdjąłem go.
Dobra. Wracam, wracam. Tam mam, mam strzałę do osłaniania specjalną.
Czekaj, jak ja mogę stąd wyjść? Jak ja mogę stąd wyjść? Jak ja mogę stąd wyjść?
Jeb na heada. Jeb, następny. Jeb, następny. Jeb. O, nie trafiłem. <laughs> A już się, już, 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 już się rozkręcałem, już się rozkręcałem.
MacKrafter got triple kill, wow.
Kurde no. O, o, woda, wo, woda, woda się gotuje.
No, pff, ja tu chamsko gościa chcę zrąbnąć.
Ciekawe, czy będzie słychać, jak się fajnie woda gotuje na nagraniu. Tak fajnie, tak gwizda, tak.
O, koniec następnej mapy.
Ty lepiej jak w Nodusie, że cały czas bije.
Gryplimie, Gryplimie, chodź no mnie tutaj do tej żółtej owieczki.
Już idę.
Tak, tak se ładnie na F pięć nagramy, tak ładnie.
Owieczki czy... A, tam jest owieczka. Już idę, idę, idę.
Tak, jest tutaj taka żółta, taka. Chodź! No, no, ja, ja ogólnie nie gram w minigame, ale fajnie było, ogólnie fajnie się grało i mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało, nie?
Tak.
No? Tak jak kurde, no, jak się tak fajnie załapkuje, jak się tak fajnie normalnie polajkuje, jak tak fajnego komentarza napiszecie i w ogóle jak było fajnie, bo nie wiem, czy było fajnie, ale chyba było fajnie, to se nagramy jeszcze raz, nie?
No. Było fajnie.
Nie? Tak?
O, no, czemu nie?
No kurde, nagramy. No, to ten.
Ty, właściwie ja nie wiem, czemu ja się tak zachowuję.
Nar.
Jestem poważnym profesorem Pokémon, ja co, co ja tu robię, że ty się wygłupiając.
A, a, ja, a ja jestem e, architektem.
Architektem wnętrz.
E, e, wnętrz i zewnątrz, i przed zewnątrz, i pod ziemią też.
Wnętrz. <laughs>
<laughs> To ten, na razicho!
No to nara, nara, ziomki, nara. Szło, nieważne. Nara. <laughs>